Tydzień po wybuchnięciu całej dramy Holak kontra Xayoo Industries, najważniejsza osoba Xayoo Industries, czyli Xayoo, odpowiedział na wszystkie zarzuty Holaka w jego stronę. Między innymi wypowiedział się on również o banie Japczana, o donatach do innych streamerów, o ich toksycznych relacjach i o innych ciekawych wątkach. Dlatego przeanalizujmy sobie całą odpowiedź Xayoo i zagrajmy w taką zabawę. Napiszcie w komentarzu, czy według was Xayoo Industries przypomina taką trochę mafię twitchową, czy też nie. Pierwszym wątkiem, który Xayoo poruszył na streamie, było traktowanie sprawy na poważnie przez niego, ponieważ jego widzowie uważali, że on na poważnie nie podszedł do tej sprawy i Xayoo rzekł, że on sobie zdaje sprawę, że większość na smutną muzyczkę oraz na słowa depresja reaguje, że mają po prostu łzy w oczach.
Według wielu ludzi nie wziąłem sprawy na poważnie, gdy afera wybuchła. Robiłem sobie żarty, lekceważyłem problemy mojego kolegi i tak dalej. Ja wiem, że wy już jesteście przyzwyczajeni do dramatycznej muzyczki w tle, a na słowo depresja łzy same wam cisną się do oczu, ale to nie tak, że byłem w dużym szoku, jak się rozpoczęło całe to gówno.
Okazało się, że Xayoo nie był wcale zszokowany, że tak się stanie, ponieważ on już był tak naprawdę przygotowany na to od pół roku. Xayoo określił Holaka lamusem, ponieważ po prostu wyciągnął brudy prywatne i tak dalej. I z początku Xayoo nie myślał, że ktokolwiek tego weźmie na poważnie. I tak naprawdę Xayoo dalej nie uważa, że jest to sprawa poważna, na którą powinien odpowiadać, aczkolwiek wie, że widzowie potrzebują odpowiedzi, bo jest bardzo dużo spekulacji. Następnym wątkiem była relacja prywatna Holaka a Xayoo, ponieważ byli oni kolegami z wieloletnim stażem, jak wspomniał o tym sam Marcin. Jednak ich relacja wygasała przez to, że stał on się innym człowiekiem. Xayoo uważał, że ich kontakt tak naprawdę zepsuł się przez dziewczynę, w którą zakochał się po prostu Holak.
Wieloletni kolega, którego nigdy w życiu nie posądzałbym o gówno, które spowoduje. Chociażby ze względu na okruchy szacunku do naszej znajomości, która trwała długo i intensywnie, ale naturalnie wygasła przez to, że stał się zupełnie innym człowiekiem.
Ich relacja zaczęła się tak naprawdę łamać na przełomie października i listopada, kiedy to Holak zaczął mówić na streamach: tego nie mówmy, o tym sobie nie żartujmy, po prostu w stosunku do jego dziewczyny. Jednak dobitnie pokazał im to Fame, który wtedy się odbywał, był to Fame dwanaście i wtedy oni dostrzegli największą właśnie zmianę w Holaku, kiedy właśnie podczas tego Fame M M A pierwszy raz również poznali jego dziewczynę. Wtedy oni zobaczyli po raz pierwszy, że tak naprawdę ich kolega się zmienia diametralnie. Ich kontakt ponowił się po Sylwestrze i Marcin zaprzeczył to, że nie martwili się oni o jego zdrowie, ponieważ każdy po prostu w ich ekipie martwił się wtedy o Holaka. Rozmawiali z nim oni po to, aby on wrócił i tak dalej. Co najśmieszniejsze, dowiedzieli się oni tak naprawdę tego z Twittera Holaka, że ma on jakiekolwiek problemy. Oraz Holak ich zapewniał, że powróci on do roboty i tak dalej, po prostu nie będzie się lenił, wróci do streamingu.
Nie wiem, czy wam czytać. Jestem nieśmiertelny. Jedyne, co mnie zabije, to ona. Znaczy sam się zabiję.
Esa z Rikczem lub Roda, bo co, bo nie, no to nie ma znaczenia jakby. Przecież ja jestem świadomy, co piszę, tylko mam tak wyjebane, pierwszy raz w życiu mi na kimś zależy i dlatego tak mam i wiem o tym doskonale i chuja zmienicie.
Jednak powrót ten się przeciągał i przeciągał oraz kiedy postanowił on, że wróci on do Warszawy, powiedział on chłopakom, że musi on powrócić z Anetą, bo ona musi mu pomóc w razie właśnie jakichś problemów zdrowotnych i tak dalej. Dla sprostowania, Aneta to jego dziewczyna. Każdy to zrozumiał, ponieważ nie było to dla nich nic dziwnego, więc po prostu przyjęli tą wiadomość i Aneta razem z nim się wprowadzili do Warszawy. Niestety po pierwszym streamie powrócił on do Łodzi. Powód nieoficjalny to, że wyszły mu słabe badania i musiał po prostu wrócić do lekarzy. Jak sam Xayoo stwierdził, ogólnie problemy z sercem nie miały wpływu na ich relacje, a był to po prostu totalnie inny wątek. Ich relacja ograniczyła się do tego, że jakakolwiek interakcja z chłopakami to było to pytanie, czy jest ok między nimi oraz czy mogą się nie śmiać z niego, że jest pantoflem. Xayoo wyznał, że kiedy on z nimi nie rozmawiał oraz nie spędzał czasu na Discordzie, z innymi nie widział w tym problemu, czy to właśnie znajomymi z Łodzi, czy po prostu z jakimiś innymi osobami spoza kręgu Xayoo Industries. Oraz co najdziwniejsze, okazało się, że Holak razem z jego dziewczyną mają lokalizację dwadzieścia cztery na siedem włączoną u siebie w telefonach, więc dosyć dziwna sprawa. Kolejny wątek, Holak, a relacja służbowa. Jak sami pewnie wiecie, nie chciał on zbytnio streamować, ponieważ miał on dosyć mało godzin streamowanych w miesiącu, albo jak już streamował, to robił syf, chciał brać ogólnie każdą współpracę. Marcin oznajmił, że Holak podejrzewał, że Suchar tak naprawdę go nie lubi, dlatego że miał za mało deali. Tak jak Marcin powiedział, uważał on, że nie chce on ciągnąć pasożytów, czyli po prostu osób, które tak naprawdę nic mu nie wnoszą, ponieważ Xayoo nie brał z nich żadnych procentów, a jak już Holak odpalał live'a, to robił na nim jakąś burdę. Streamy Holaka właśnie działały na niekorzyść innych chłopaków właśnie z całej ekipy, aczkolwiek Holak postanowił powrócić do streamowania i chciał udowodnić swoją pasję, czy też powrót daily streamami. Te streamy trwały godzinę, dwa, były one w godzinach od dziewiątej mniej więcej, kiedy po prostu nikogo jeszcze nie było i grał on tam w Fortnite'a, T F T czy inne gierki bez kamerki, więc po prostu nie były to streamy jakieś kreatywne.
I zgarnianie nowych widzów. A streamy Holaka działały tylko na szkodę moją i wszystkich chłopaków. Na przykład weźmy Daily Holaka, o którym mówił, że ciężko to utrzymać, ale pokaże, że może streamować. Godzinne streamy, maksymalnie półtorej, o dziewiątej rano, gdzie widzowie nawet nie mieli szansy się zebrać.
Miał on tam średnio tysiąc osób mniej więcej, tak jak to powiedział Marcin. Planował dwadzieścia dwa streamy, a zrobił około połowę. Następnie z jego planów przyszłościowych były I R L z jego dziewczyną, czy też vlogi, tak samo z Japczanem i ekipą. Oraz chciał promować podziemną muzykę, jednak czy mu się to udało, to już tak naprawdę jest kwestia wasza i jak wy to odbieracie. Kolejnym wątkiem będzie suchar i blokowanie deali dla Holaka. Holak powrócił do streamowania dziesiątego lutego, jednak już czternastego udało mu się załatwić współpracę łączoną razem z Xayoo. Chłopaki od razu dostrzegli, że tak naprawdę przestreamował on tyle, co musiał po prostu za tą współpracę oraz głównym powodem, dlaczego Holak miał mniej współpracy od innych, było po prostu to, że miał on średnią godzin wystreamowanych trzynaście na miesiąc, co jest po prostu mało względem reszty chłopaków. Jedyny, jedyny zakaz, jaki mają oni odgórnie w Xayoo Industries co do współprac, są to skrzynki C S owe czy inne tego typu strony. Oraz jak Xayoo się dowiedział, Holak próbował go w jakikolwiek sposób obejść, aby po prostu mieć tą współpracę u siebie na kanale. Na sam koniec mogliśmy się dowiedzieć, że Holak chciał wyrzucić Suchara z jednego deali oraz po prostu podzielić się jego częścią z innymi chłopakami. Piąty punkt mówi nam o teoretycznie toksycznej relacji i żartowaniu po prostu z Holaka. Jak każdy wie, Xayoo Industries ma dosyć specyficzny humor, czego, świadk- czego świadkami możemy być praktycznie na co dzień, że słyszymy takie żarty jak ten, który aktualnie słyszycie.
No ty kurwo, Holak, jesteś śmieciem, no!
No Holak jest śmieciem, przysięgam.
Jesteś gównem najgorszym, Holak.
Poczekaj, poczekaj, Marcin, teraz co ty kurwa powiedziałeś, śmieciu rozjebany?
Nie, przepraszam, ja nie, nie, nie powiedziałem tego, przepraszam.
Cię pierdolony, jedziesz w Magolu, kurwa.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Zamknij pizdę, kurwa, starą przepę, że cię urodziła, kurwa.
No nie chciałem tego powiedzieć.
Budzik mi włączył się, kurwa, żeby atak w plemionach wysłać, ale wyszedł
Przepraszam,
Rozpierdolona to jest
mój dom,
bo ja...
dziupla suchara
śmieciu jebany.
Nie, powiedziałem tylko jesteś, nie
siostry.
Sklej pizdę, kurwo!
powiedziałem kim. Nie powiedziałem, nie dokończyłem tego zdania, powiedziałem jesteś.
Dobra, dobra, już, już. <laughs>
Holak, nic nie było, dobra?
Po prostu są one bardzo agresywne, można powiedzieć, że one są nawet czasami niestosowne, jednak oni po prostu mają taki styl bycia i każdy raczej to rozumie. W filmie Holaka było tak naprawdę dużo wątków odnośnie tego, że oni się śmiali z jego choroby i tak dalej, jednak jak sam widać, Holak sam się śmiał z tej choroby, czego najlepszy przykład macie teraz na ekranie. Czy też innym filmem może być chociażby zgłoszenie do konkursu, gdzie widać dystans do jego schorowanego serca, gdzie po prostu on sobie żartuje, że serce mu stanie. Nie przypominał sobie tak naprawdę Xayoo tego, aby oni się śmiali z czegoś innego niż to, że jest on lizodupem Anety, więc tak naprawdę ten wątek nam tylko pokazuje hipokryzję Holaka, jak to nazwał Xayoo. Szósty wątek, czyli odpowiedź na niektóre zarzuty z jego filmu. Na brak kontaktu z Xayoo Industries, Xayoo odpowiedział w bardzo prosty sposób. Jeśli Holak się tak czuł, to przecież to musiało działać vice versa, więc tak naprawdę sytuacja nie działała tylko w jedną stronę.
Nie żaliłem się z niczego Holakowi, Wysocki nie płakał po nocach, Popo nie zrobił streama specjalnie w urodziny Holaka, nikt nie zabraniał ludziom gadać z Holakiem i tym podobne pierdolenie bez sensu, na które nawet nie warto odpowiadać.
Tak naprawdę głównym powodem, dlaczego oni się tak naprawdę rozłączyli, było to, że oni sobie żartowali z Anety i po prostu mówili, że Holak się zakochał i tak dalej, i tak dalej. Xayoo w pewnym momencie postanowił przestać odpisywać Holakowi, ponieważ tak naprawdę Holak nie pisał do niego wprost, co chciał, natomiast pisał wiadomości w stylu musimy pogadać. Śmieszną anegdotkę tutaj pokazał Xayoo, że zamiast wejść nakazał na Discord, co się robi tak naprawdę sekundę, co pokazał Xayoo na swoim streamie, co widzicie na ekranie, to wolał on szukać jakichś screenów sprzed roku, aby mieć po prostu co użyć w filmie. Miał on okazję pogadać wielokrotnie podczas jakichś eventów, jednak on tego nie zrobił. Rozmawiał on z Budyniem na przełomie maja oraz mówił, że ogarnie on sprawę z Japczanem i wraca. Co prawda z Japczanem się pogodził, jednak na Discorda już nie wrócił, aby pogadać z chłopakami. Kolejny wątek, czyli screen z Multim. Xayoo wyjaśnił sobie całą tą sprawę prywatnie z Michałem. Wszystko jest wyjaśnione, Xayoo oznajmił, że oni też mają tak jakby poryty ten sam śmieszny humor, więc tak naprawdę nie było w tym, że tak to nazwę, nic złego.
Jak i całej ekipy Y F L.
Od lat jestem w porządku, pozwalam sobie czasem na delikatne publiczne uszczypnięcia w dobrym smaku, myślę, jak i Multi czasem w moją stronę. Zawsze wypowiadałem się pozytywnie, zawsze trzymam dobre relacje, zawsze w dobrej wierze. Luki gra z nimi czasem w gierki, ja zaproponowałem Fejmowi chłopaków na loże, bo się nadają, niech zgarniają kasę, a wspólnie jeszcze zrobimy fajne rzeczy.
Zresztą sam Xayoo zaznaczył, zawsze mówił on pozytywnie wszędzie o Multim, Luki gra czasami z nimi gierki na streamach oraz między innymi Xayoo zaproponował Fame M M A Y F L na loże, aby zarobili sobie jakieś pieniążki oraz wierzy Xayoo, że w przyszłości mogą być jakieś crossy na zasadzie Xayoo Industries, a właśnie Y F L. Jeden z ciekawszych wątków, czyli konkurencja. Tak jak Xayoo, kiedyś większość jego konfliktów publicznych, która była, była przez tak naprawdę niestabilność psychiczną, zawiedzenie się na kimś i tak dalej, a nie po prostu przez pryzmat nielubienia kogoś. Często padały wtedy luźne zaczepki w stronę innych twórców, ponieważ były one tak naprawdę od zawsze. Marcin zaznaczył, że z większością osób, z którymi on się kiedykolwiek wyzywał albo robił cokolwiek na czacie, to aktualnie ma normalny kontakt, więc jak widać to przeważnie są żarty. Nigdy do tych twórców on nie miał tak naprawdę nic prywatnie, aczkolwiek uważał, że ich postać jakby wykreowana w internecie była za przeproszeniem gównem. W tym samym wątku Marcin odniósł się również do donate'ów, czyli po prostu donate'y do szachisty Bartka X N Tentaciona.
Sześć lub więcej lat w internecie, zależy jak liczyć, publicznego rodeo, niekiedy przesadzonego nawet w mojej obecnej tolerancji dobrego smaku, a z największą wrzawą spotkało się parę fejkowych donate'ów od zawiedzionego widza, żeby kończył streama, i wściekłego hejtera, który nie cierpi szachisty.
Głównym powodem, dlaczego zaczęli oni przysyłać donaty do szachisty, były reakcja publiki, że po prostu Bartek się denerwował mega na jakieś donaty, które go obrażały i tak dalej. I na Discordzie padł luźny pomysł, aby wysłać mu jakiegoś donata, co widzicie teraz na ekranie. I chłopakom się spodobał pomysł takiego trollowania, pisania jako po prostu smutny widz zawiedzony jego contentem. Tym bardziej, że widzieli, że jest on na skraju po prostu upadku. Marcin zaznaczył, że nie było tam jakichś mega, mega toksycznych rzeczy czy zablokowanych słów oraz niektórzy myśleli, że jest to wina Xayoo, że po prostu on upadł. Jednak te donaty były już w momencie, kiedy szachista upadał z najlepszego miejsca. Tak jak zaznaczyłem wcześniej, on się po prostu denerwował na donaty, dlatego oni dokładali po prostu cegiełkę, bo widzieli, że się denerwuje jeszcze bardziej. Oraz dziś jest już mu to obojętne oraz życzy mu dużo zdrowia. Był to również ciężki okres dla Xayoo, jak sam wspomniał, ponieważ w tamtym czasie miał on podpisywać kontrakt z Twitchem. Jak sami pewnie wiecie, przez sześć miesięcy Twitch mu obiecywał kontrakt, jednak koniec końców się rozmyślili i Xayoo nie podpisał tego kontraktu. Xayoo wziął się w garść oraz ten jego okres frustracji minął oraz finalnie przeprosił on za wszystkie złe uczynki.
Musicie mi zaufać, że gdybym chciał przyjąć internet, to wziąłbym sprytniejszych kompanów niż Lukiego O, niedorozwiniętą maszynę, a społecznego Drakulka czy młodego z halitozą i prawdopodobnie streamował więcej niż dwadzieścia godzin w miesiącu.
W sprawie powrotu Pajaloxa oraz Rafonixa, że chłopaki odpalili się w ten sam dzień. Było to tak naprawdę luźne, ponieważ po prostu oni tak czy inaczej mieli się odpalić w tamten dzień, bo mieli pomysły na streamy. Przedostatnim wątkiem, który chcę poruszyć, bo takie mniej ważne, nie poruszałem ich, jest Japczan. Xayoo powiedział, że nie wie, na ile on dostał bana oraz za co. Zaznaczył on, że według niego Japczan nie powinien się przejmować tym banem, ponieważ uważa, że YouTube to jest dla niego lepsze miejsce, tam może więcej zarobić i tak dalej. Oraz w teorii powiedział, że ma on nadzieję, że wróci po prostu Japczan silniejszy, lepszy, ponieważ on go zawsze traktował jako ziomka, a czasami właśnie on robił jakieś różne maniany, raz mu ego wywalało, raz nie, bywało to różnie, tak jak to sam zaznaczył. I ostatnim wątkiem, tak naprawdę już tutaj nic nie będę mówił, jest zablokowanie walki. Xayoo w identyczny sposób odpowiedział, tak jak ja po prostu to przedstawiłem wam w ostatnim filmie. Więc cofnijcie się koniecznie do tego filmu, jeśli chcecie się dowiedzieć, dlaczego Holak nie zawalczył na High League'u. Ja wam serdecznie dziękuję za zobaczenie tego filmu, koniecznie zostawiajcie suba, lajka w górę i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, do następnych, elo!